Witajcie serdecznie, ja właśnie szykuję się na zajęcia. Dzisiaj zrobimy sobie taki normalny makijaż, więc zapraszam Was do oglądania. Buzia została umyta, <clears throat> nawilżona maścią z witaminą A. No i teraz sobie coś założymy. Do tego True Match L'Oreala. Tak sobie nałożę i zrobię to pędzelkami. On jest bardzo lekki, taki dosyć fajny. Już się ubrałam na wyjście, zazwyczaj tego nie robię, tylko się maluję, ale nie mam naprawdę dzisiaj czasu. Wszystko w biegu. Spałam dzisiaj długo. Rzadko się zdarza, żebym spała dłużej jak do czwartej. No a wczoraj zjechałam dosyć wcześnie. Pędzel gubi włosy. O, takiego innego. Oj, za dużo. No, ten pędzel gubi włosy i jest taki słaby trochę. Malujemy się. O, taki lekki makijaż sobie zrobimy. Nic tu nie będzie się działo takiego specjalnego. Tak schludnie, żeby wyglądać. Ubrałam sobie taki kawowy, no to jest taka sukienka w sumie, lubię ją. Jest cieplutka i dobrze się w niej czuję. Dobra. Jak to już mamy, myślę, że to ok wygląda. O, mam spuchnięte oczy trochę. Muszę sobie dziś wieczorem maść nałożyć pod te spuchnięte, zmęczone oczy. Dobra. Teraz zrobimy sobie mały kontur. Za duże słowo kontur. Naprawdę się dzieje w tej kosmetyczce. Nie wiem, jakim cudem pędzle mam w kosmetyczce. Troszkę się zbrązowimy kuleczkami. O. Nie bardzo, ale troszkę. Pokazuję Wam makijaż, jak szybko robię, jak się śpieszę na co dzień. To dokładnie o tak się maluje jak teraz. W ten sposób, tylko rękami. Weźmiemy ten niemocny. Gąbeczka.
Ale rozświetlacz użyję teraz tego syrenkowego. I dosłownie dam go tutaj troszkę. On jest bardzo taki błyskotliwy. Bardzo go widać, więc dużo go nie będę brała. Na oczy. Coś takiego leciutkiego. Dobra, jestem. Kupiłam sobie ostatnio nowy puszek do pudru. Bo jak oglądałam ten film i jak montowałam, jak ja używałam tego czerwonego dużego, to żebym się tak uśmiała sama z siebie. Dobra. O, tak się prezentuje taki mały puszek. Dobra. Kresek dzisiaj nie robimy, bo musimy wyglądać tak dobrze. Sypki. Użyjemy sobie troszkę tego pudru, bo tak to mam taką, nie? Ale ta lepiej będzie pod oczy. Lepiej się aplikuje, bo jest w trójkącik. Myślę, że wystarczy. Pędzeluś. Dzisiaj mam, wiecie co? Szkołę. Córka moja przyjeżdża z Francji. Będę dzisiaj gotowała troszkę, jak wrócę. Tutaj domownicy oczywiście mają mi pomóc. Żeby było tak. Pokażę Wam papuszki później. Znaczy na vlogu pewnie będą papugi. Makijaż o tak. I teraz jeszcze tusz. Tusz jeden i ten sam. Tusz i jeszcze kolczyki. Bierzemy sobie takie perełki. Ja lubię perełki. Najbardziej to ja lubię srebrne wszystko. Złotych rzeczy to ja nie lubię. Nie noszę, tylko mam obrączkę złotą, a tak to lubię wszystko srebrne. O. Dzisiaj taki szybki makijaż. To ściągniemy. Włosy kucyk, trochę taki artystyczny nieład. Może sobie spryskamy lakierem je trochę. Jest tu coś?
I jeszcze usta. To jest taki naturalny make-up, nieprzesadzisty, normalny, codzienny. Mam tu taką błyszczyk. Taki delikatny. Tak się prezentuje. Tak normalnie. Wydaje mi się, że mogłabym trochę policzki bardziej, ale wystarczy. Także mam nadzieję, że Wam się podobał mój szybki makijaż. Do tego sobie wezmę, wiecie co, pokażę Wam torebkę. Jeszcze użyjemy sobie perfumy. O, mam tu taki flakonik i będziemy się perfumować. Dobrze, żeby nie przesadzić. Także już wymalowana, wypachniona, ubieram sobie płaszcz, kurtkę czarną. Jeszcze będę musiała zjeść śniadanie, ale pokażę Wam kurtkę i jak to się prezentuje. Do tego ubiorę swoją czarną, zwykłą kurtkę. O! Ona ma takie rękawki tu zwężane. Jest bardzo ciepła. Ja pod tą kurtkę nie muszę bardzo dobrze, grubo się ubierać i tak. Tak, na normalnie, na luzaka do szkoły. Jest estetycznie, schludnie. Delikatne kolczyki, delikatny makijaż. Coś się dzieje na oku, ale nie sylwestrowo, nie przesadnie. Tym razem już nie przesadziłam, a na rękach mam taką bransoletkę. O, z kamyczków. No, taka kurtka. O, kaptur. Dobrze jest. Sweterek mam ten taki. O, bo jego chyba widzieliście tam na przebitkach. I kaptur. Ubiorę sobie jeszcze opaskę, jak będzie zimno. Także rękawiczki mam wszystko pod kontrolą i jedziemy do szkoły. Jeszcze jeden zjazd i święta. Tak. I egzamin, egzamin, egzamin. Pa!